Witam serdecznie na dzisiejszym zdrapingu. Dziś mamy Zodiaczka, Maxi Cash Party, Gwiezdna Fortuna, Plaster Miodu, Zieloną Kasę, Mikołaja, Szybkie pięćdziesiąt, Pensję i Uśmiechnij się, miksik za pięćdziesiąt złotych. I zaczynamy od Uśmiechnij się z numerem siedemdziesiątym czwartym. I tu szukamy trzech takich samych symboli. Jest kapelusz, torba, woda, palma, cytryna i woda. Także tutaj nic. Pensja z numerem dwudziestym szóstym. I w pensji szukamy jedenaście albo dziewiętnaście, siedemnaście, dwanaście, osiem, dziewięć, pensja i na koniec jeden, czyli pensja przegrana. Szybkie pięćdziesiąt z numerem piątym i w bonusie mamy sztabkę, czyli nic. I tu mamy pięćdziesiąt tysięcy, pięćset złotych, sto złotych, pięćdziesiąt złotych, sto złotych po raz drugi, cztery złote, pięćdziesiąt tysięcy po raz drugi, pięćset złotych po raz drugi i na koniec pięćdziesiąt złotych, także tutaj też pusto. Mikołaj z numerem trzydziestym siódmym i w Mikołaju mamy trzynaście, osiem, dwadzieścia jeden i cztery, a jest osiemnaście, dwa, jedenaście, siedem, dwadzieścia trzy, jeden, trzydzieści jeden, sześć, dwanaście i na koniec trzydzieści pięć, czyli Mikołaj stabilnie. Zielona kasa z numerem dwudziestym i w zielonej kasie szukamy sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia cztery albo siedem. Jest jedenaście, dwa, osiem, jeden, trzydzieści jeden, czternaście, siedemnaście, dwadzieścia dwa, cztery, dwadzieścia jeden, dwadzieścia trzy, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia osiem obok, dwanaście i na koniec dwadzieścia. Kontrolne różne. Plaster miodu z numerem dwudziestym dziewiątym i w plastrze jest bank, bank i safe. W grze numer dwa plaster, kwiaty, safe. Skrzynia, ul, diament, diament i podkowa. Gra czwarta, tęcza, plaster, gwiazda, ul, podkowa i skrzynia. Gra piąta, drzewo, gwiazda, moneta, plik. Szósta, diament, moneta, korona. Siódma, portfel, drzewo, a w bonusie jest truskawka. Gwiezdna Fortuna z numerem osiemnastym. I w Gwiezdnej Fortunie szukamy dwadzieścia dwa, dwadzieścia sześć, trzydzieści osiem, dwadzieścia trzy albo siedemnaście. Jest trzydzieści siedem, dwadzieścia cztery, trzynaście, jedenaście, piętnaście, dwadzieścia jeden, dwanaście, dwadzieścia pięć, czterdzieści jeden, jeden, trzydzieści sześć, osiemnaście, trzydzieści dwa, dwadzieścia osiem i czternaście. I ostatni rządek został, jest dziewiętnaście, osiem, cztery, dwa i na koniec dwadzieścia dziewięć. I tutaj kontrolne, każda inna. Maxi Cash Party z numerem dziewiątym i Maxi Cash jest trzydzieści sześć, dziewiętnaście, dwadzieścia siedem, sześć i trzy.
Jest dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć, trzydzieści dziewięć, osiemnaście, dwa, trzydzieści cztery, dwadzieścia trzy, trzydzieści osiem, czternaście, cztery, trzydzieści, trzydzieści jeden, piętnaście, pięć, sześć, dwadzieścia jeden, siedemnaście, jedenaście, dwadzieścia pięć i siedem. A pod szóstką mamy dyszkę zwrotu. I na koniec został Zodiak z numerem pierwszym z paczki. I w Zodiaku szukamy gwiazdy albo księżyca. A mamy tutaj flaming, lira, kotwica, krab, ziemia, konik, U F O, portyk, planet, antena, chmura, teleskop, kompas, delfin, naczynie, statek, miś, żółw. I dwa ostatnie symbole to jest jednorożec i ostatni to jest syrena. Także Zodiak przegrany. Podsumowując dzisiejszy miksik za pięćdziesiąt złotych, jedyna wygrana wpadła w Maxi Cash Party pod numerem sześć. Zwrocik się pojawił. Dzięki piękne za oglądanie, dużo zdrowia i szczęścia. Pozdrawiam Was wszystkich. Do zobaczenia. Cześć!